Cześć, tu Monika z kanału Tylko Czytam. Dzisiaj przedstawię Wam dwie książki. Obie to literatura faktu. Najpierw pojedziemy na Antarktydę, czyli do najzimniejszego miejsca na Ziemi, a potem do najgorętszego miejsca na Ziemi, czyli do Doliny Krzemowej. I nie mam tu na myśli temperatury powietrza, tylko owianą tajemnicą technologię, która rozpalała wyobraźnię. Do czasu. Ogromnie lubię oglądać filmy przyrodnicze. Moją uwagę przykuwają filmy Davida Attenborough oraz te czytane przez Krystynę Czubównę. Jak dla mnie to w nich przejawia się ta magia kina, o której tyle się słyszy, a tak ciężko ją zdefiniować. Film przyrodniczy, tak dzisiaj zacznę trochę nietypowo, stacji B B C pod tytułem Dynastie pokazuje nam pięć niesamowitych historii, pięciu niezwykłych bohaterów wybranych starannie dzikich zwierząt. Drugi odcinek tego cyklu, tej serii, poświęcony jest pingwinom cesarskim. I oglądając tego typu filmy zawsze się zastanawiam, jak to wszystko zostało nakręcone. Niejednokrotnie twórcy pokazują zza kamery, z jakimi wyzwaniami zmagali się filmowcy. A dzisiaj opowiem Wam o książce Rok wśród pingwinów, która właśnie opisuje słowem to, czego nie można było pokazać obrazem. Książka została napisana prze-, przez Lindsaya McRae, e, przetłumaczona przez Bartosza Sałuta, a wydana przez wydawnictwo Pruszyński i Spółka. O czym jest ta książka? To wspomnienia autora, taki jego pamiętnik z wyprawy na Antarktydę, której celem było nakręcenie właśnie filmu o pingwinach cesarskich. Cała wyprawa miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku i trwała prawie rok. Sam wyjazd w taki najzimniejszy, najbardziej wietrzny i najbardziej surowy kontynent Ziemi, wielkości naszej Europy, był dość ryzykownym przedsięwzięciem. Przygotowania sprzętu i szkolenia, mm, całej załogi trwały kilka lat.
Życie bowiem na stacji badawczej przypomina trochę wyprawę w kosmos. Załoga, y, która zimą składa się tylko z dwunastu osób, akurat w tym przypadku głównie z Niemiec, została starannie dobrana i przebadana. Ludzie ci bowiem zostają odcięci od świata i wraz z odlotem ostatniego samolotu i odpłynięciem ostatniego lodomłamacza y, są odcięci od świata aż na osiem miesięcy. W tym czasie nie może im zabraknąć jedzenia, nie wiem, wyobrażam sobie, że prądu, no wody, wiadomo, ale lekarstw y, nie może ich tutaj zaskoczyć żadna niespodziewana sytuacja. Dlatego przygotowania trwają tak długo. Temperatura bowiem spada do minus pięćdziesięciu stopni, a przez długi czas trwa w ogóle na Antarktydzie noc polarna i jest, wiadomo, tylko ciemno. I w takich warunkach badacze skupiają się na pracy w stacjach badawczych. Lindsay miał za zadanie utrwalać zachowanie i życie pingwinów, więc jego praca nie polegała na pobycie w stacji, tylko na wielokilometrowej, codziennej wędrówce do kolonii pingwinów w niewyobrażalnym mrozie. W książce autor opisuje krok, w zasadzie krok po kroku, dlaczego właśnie on został poproszony o wykonanie tego zadania, jak wyglądały przygotowania oraz sam pobyt w Arktyce od początku do końca. Opisuje zmagania z żywiołem, sprzętem, zwierzętami, które przecież zachowywały się nieprzewidywalnie i tak naprawdę no, nigdy nie według scenariusza. Wspomnienia te są pełne przemyśleń, dodatkowych opowieści też o własnym życiu, więc nie jest to taka stricte książka przyrodnicza. Tak? To jest, tak jak mówię, ta, to jest raczej taki pamiętnik, bym powiedziała, taki zbiór wspomnień. Wspomnienia te mm, są oczywiście bardzo tak lekko napisane, bardzo ciekawie. Sam opis w ogóle stacji badawczej, w której przebywał um, Lindsay, czyli stacji Neumayer trzy. Nie wiem, czy uda mi się ją tak na szybko Wam pokazać, która stoi na y, zamarzniętym oceanie, y, jest fascynujący. Tu akurat trochę widać y, tą stację. Myślałam, że to bardziej taki domek, a to się okazuje, że to jest normalnie na wielkich palach Nie wiem, czy jeszcze gdzieś znajdę. Tak wygląda ta stacja. I teraz um, ponadto autor przeprowadza nas jakby przez cały proces tworzenia filmu. Co kręcili, w jakich warunkach, co się działo, kiedy pogoda była niesprzyjająca i nie można było kręcić. Co się udało, a co nie. Pisze o momentach sukcesu, ale też kompletnej porażki. No i wreszcie pisze o takich momentach wzruszających. Nie jest to książka o pingwinach w takim sensie stricte przyrodniczym. Jednak autor przemyca dużo wiedzy i robi to w taki bardzo strawny i interesujący sposób. Dowiedziałam się z tej książki na przykład, że istnieje siedemnaście gatunków pingwinów. Te cesarskie są największe. Taka ciekawostka, że pingwiny w ogóle nie bały się ludzi, ponieważ no jakby nie znały człowieka. Rzadko go pewnie spotykały. Ptaki te w tym terenie mm, spieszą się z godami, ponieważ muszą odchować młode, zanim słońce zacznie topić lód. Wszystko to się dzieje na lodzie, na oceanie, więc tutaj ten proces jest bardzo odliczony w czasie. Zamiast szukać w kolonii zeszłorocznego partnera, ponieważ to zajęłoby zbyt dużo czasu, w każdym kolejnym sezonie pingwiny szukają kogoś nowego. Samice po złożeniu jaj od razu wypływają w morze i w tym najtrudniejszym okresie, kiedy jest wietrznie, zimno i ciemno, samce opiekują się jajem. Zbijają się w takie e, gromady i trwają w milczeniu i w ciszy kilka tygodni. Kiedy młode się wykluwają, znowu przyroda to tak zorganizowała, że wracają samice, które są najedzone, podtuczone, niosą ze sobą zapasy pożywienia dla młodych pingwinków. Oczywiście w czasie tej najsroższej zimy no wiele osobników traci życie. Nie ma tam y, drapieżników, tak? Ale co je zabija? No mróz, wiatr i cała ta arktyczna pogoda. Książka dodatkowo zawiera zdjęcia, które oczywiście no, pobudzają wyobraźnię. Ten y, rodzaj wspomnień był dla mnie takim swoistym wyjściem ze strefy komfortu, bo y, stało się to takie ostatnio bardzo modne określenie na przeczytanie książki z gatunku, po który się po prostu wcześniej nie sięgało. Ja zafascynowana książką dokupiłam jakby do tego film Dynastię, jedyni w swoim rodzaju, żeby właśnie zobaczyć efekt pracy autora książki. I powiem Wam, że było warto.
Cóż, kiedy te wszystkie doznania estetyczne zburzyła mi druga książka. Mam tu na myśli Złą krew Johna Carreyrou. To jest książka wydana przez wydawnictwo Marginesy i przełożyła ją Maria Jaszczurowska. Zła krew, największy skandal w historii startupów. O Boże, jakie to było genialne! To historia największego w dziejach skandalu, przekrętu, nie wiem jak to nazwać, startupa o nazwie Theranos, założonego i prowadzonego przez dziewiętnastoletnią Elizabeth Holmes. Jakby Wam tą książkę tak szybko zarekomendować? Wyobraźcie sobie, że kończy się era igieł w medycynie. Dla niektórych proces pobierania krwi to prawdziwa droga przez mękę. I nagle pojawia się młoda wizjonerka, która chce zrewolucjonizować świat medycyny. Jej urządzenie pobiera, zresztą tutaj widać na okładce, to jest na zdjęciu bohaterka e, książki, e, pobiera z palca małą kroplę tak naprawdę krwi i bada tą krew wszechstronnie. Można wykonać nawet kilkaset testów y, z jednej kropli krwi, nawet w warunkach domowych. Brzmi jak prawdziwa rewolucja. Myślicie, że ktoś się nie nabrał? Myślicie, że ktoś nie uwierzył? Nic bardziej mylnego. O firmie Theranos nie wiedziałam nic. Nowinki zza oceanu jakoś mnie omijają, a Dolina Krzemowa no fascynuje mnie trochę ze względu może na takie nazwiska jak Steve Jobs, twórca iPhone'a, czy Elon Musk, znany producent Tesli czy lotów kosmicznych. Ale czytając o młodej kobiecie, która chciała być Steve'em Jobsem w spódnicy, podświadomie tak trzymałam za nią kciuki. Jak już mówiłam, technologia była przełomowa. Nie dziwi więc fakt, że tak młoda osoba, no dość szybko wykorzystując koneksje rodzinne i swoje umiejętności, pociągnęła swoją wizją wiele znanych nazwisk. Elizabeth była na okładkach wszystkich liczących się magazynów. Upodabniała się zresztą do swojego idola Steve'a Jobsa, do którego ja też się dzisiaj upodobniłam, ale to tylko taki żart oczywiście, bo ona uwielbiała nosić czarne golfy.
Jej głos, modulowała głos do bardzo niskiej barwy i również czerpiąc od swojego idola, na przykład nie miała tablic rejestracyjnych w swoim Audi. Okrzyknięta zresztą została nowym Jobsem i ym, efektem tego było to, że no, została jedną z najmłodszych milionerek. Książka jest tak naprawdę dziennikarskim śledztwem, świetnie opisującym rozkwit i upadek firmy Theranos. Autor przeprowadził kilkaset wywiadów z osobami, które pracowały w firmie i y, opisał w bardzo taki interesujący i trzymający w napięciu sposób firmę, która przez wiele lat budowała piramidę złudzeń i nadziei. Od razu uprzedzam, że nie jest to w ogóle ani książka medyczna, ani książka o medycynie. To jest opowieść o budowaniu firmy na obietnicach, na mrzonkach. To jest obsesyjne wręcz chronienie nieistniejącej technologii. To jest gorzki obraz społeczeństwa i tego, jak pieniądz rządzi światem. Jak prawnicy zatrudnieni przez Elizabeth Holmes stosowali metody, bym powiedziała, wręcz mafijne, żeby zastraszyć zwalnianych pracowników, żeby yy, grozić, naciskać, wymuszać, bądź też doprowadzać do finansowej ruiny. Te praktyki stosowano wobec tych pracowników, którzy zostali zwolnieni, głównie z tego, że nie podobała im się praktyka, polityka firmy. Książka jest naprawdę bardzo dobrze napisana. Po rozpoczęciu lektury naprawdę ciężko ją odłożyć. Tak nie słyszałam o niej za bardzo na BookTubie, a lubię książki, z których mogę się czegoś ciekawego dowiedzieć. Zaskakujące było dla mnie to, że tak naprawdę to życie pisze najbardziej nieprawdopodobne scenariusze. Zresztą prawa do ekranizacji tej trzymającej w napięciu książki kupił Netflix. A ja mam tylko nadzieję, że przypadnie Wam ona do gustu. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam, czyli Rok wśród pingwinów i Zła krew, dwie bardzo interesujące, choć bardzo różne książki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia.